Sześć par zaproszono do leszczyńskiego ratusza, by odebrały medale za długoletnie pożycie małżeńskie. Te przyznawane są przez prezydenta Andrzeja Dudę parom, które w związku małżeńskim są od 50 lat. W tym ważnym dniu towarzyszyli im członkowie rodzin, dzieci oraz wnuki. Życzenia oraz gratulacje składał jubilatom Adam Mytych, wiceprezydent Leszna. Medale odebrali Janina i Maciej Karolewicz. Helena i Antoni Hoffman. Barbara i Władysław Skorupka. Bożena i Zbigniew Plewa. Obchodzący 60-lecie Teresa i Henryk Tomczak oraz Donata i Godysław Białasik. Telewizja Leszno dołącza się do życzeń oraz gratulacji.
Państwa zdrowie nieustające.